Matura z historii sztuki na 63% w 2 tygodnie. Możliwe czy niemożliwe? A jednak wydarzyło się naprawdę. W zeszłym roku w moim kursie przyspieszonym, ratunkowym Sztafeta Maturalna. Wzięła w nim udział Emilia, z którą dzisiaj porozmawiałam i która opowie Ci o tym, jak to miała załamkę dokładnie rok temu przed maturą, ale dołączyła do mojego kursu ratunkowego Sztafeta Maturalna i wyciągnęła wynik praktycznie z zera na 63% w 2 tygodnie. Jak tego dokonała i jak Ty też możesz to zrobić, opowie Ci dzisiaj w naszej inspirującej rozmowie. Mam nadzieję, że ten wywiad będzie dla Ciebie jak plasterek, a kurs przyspieszony Sztafeta Maturalna będzie Ci oczywiście ratunkiem. Wszystkie informacje na temat obecnej edycji znajdziesz oczywiście w opisie tego odcinka. A teraz zapraszam na naszą inspirującą rozmowę.
Cześć Emilia, super, że przyjęłaś moje zaproszenie. Porozmawiamy dzisiaj o tym, jak to było uczyć się do matury z historii sztuki w zeszłym roku, no i jak to było w kursie przyspieszonym ratunkowym Sztafeta Maturalna. Cześć!
Cześć, słuchaj, bardzo miło Cię słyszeć. Nawet za Tobą tęskniłam przez ten rok, <laughs> muszę przyznać. To była super przygoda, no, nauka z Tobą.
Mega cute, bardzo się cieszę. To ja w takim razie muszę powiedzieć dokładnie to samo. Ja mam tak, że wiesz, że maturę swoją pisałam wiele lat temu, ale przeżywam z wami to co roku na nowo, jak swoją, jak swoją. No dobrze, to super, bardzo się cieszę, że w ogóle dzisiaj się widzimy i porozmawiamy. Powiedz mi tak na początku, czy ty miałaś historię sztuki w szkole?
Nie, nie miałam ani razu, bo chodziłam na kierunek humanistyczny, więc gdzieś tam to bardziej mnie interesowało, ale ani razu się z tym nie spotkałam, więc u Ciebie to było pierwszy raz.
Okej, dobra. To jak wyglądały twoje przygotowania, zanim na ostatniej prostej wskoczyłaś do sztafety? Powiedz, jak walczyłaś jako samotny rycerz?
Może nie byłam samotnym rycerzem, dlatego że razem ze mną uczyły się jeszcze moje trzy dobre koleżanki i wszystkie zaczynałyśmy od zera.
Okej.
No i oficjalnie naszym planem było to, że faktycznie wykupujemy prezentacje u ciebie, tylko że za każdym razem jak się spotykałyśmy, bo miałyśmy też swój własny dzień na historii sztuki, robiliśmy milion i różnych rzeczy. Ja też muszę przyznać, że miałam na tyle komfortowo, że historia sztuki była moim jednym z trzech przedmiotów, które pisałam dodatkowo rok po mojej oficjalnej maturze. Czyli nie miałam aż takiego dużego nawału. No i ostatecznie skończyło się na tym, że nie do końca robiłyśmy tą historię sztuki, więc tak naprawdę sama sztafeta tylko i wyłącznie mnie uratowała i gdzieś tam nauczyła wszystkiego, co było mi potrzebne potem na maturze, więc mogę powiedzieć, że to był mój taki jedyny załącznik i właśnie jedyna ta broń przed tą maturą.
Okej, czyli tak dosłownie kurs ratunkowy.
Tak, tak, tak.
Okej.
Okej, a powiedz mi, jak byś oceniała w skali od 1 do 10 swoją wiedzę przed sztafetą maturalną, po tych takich samodzielnych potyczkach?
Chyba muszę stwierdzić, że nawet 1 na 10, że troszeczkę tego było. Były też, na pewno całą prehistorię przerobiłyśmy, także faktycznie się starałyśmy coś zrobić, natomiast potem wszystko po prostu odbiegło w siną dal, a poza tym myślę, że jeszcze bym dokoptowała jakieś takie no moje zainteresowania, coś, co faktycznie lubię, na przykład styl rokoko, to jest coś, co po prostu no, mnie fascynuje i sprawia, że faktycznie lubię na to popatrzeć, lubię się zainteresować tematem, no ale tak szeroko pojętą historię sztuki, czyli od tej prehistorii do współczesności, no to na pewno nie miałam w małym paluszku, tak?
Okej.
Także mogłabym śmiało powiedzieć, że nawet to 1 na 10 to przygotowanie było przed sztafetą.
Okej, rozumiem. Rozumiem. A po sztafecie?
Po sztafecie ja myślę, że to było naprawdę dużo i wskoczyłabym na takie, no tak właśnie te 7 na 10, że tak, że dużo mi to bardzo dało.
Okej. Bardzo się cieszę. Wow, niezły progres. A powiedz mi w takim razie, jak oficjalny wynik wyglądał na maturze? Możesz się pochwalić?
Tak, także od tego 1 na 10 oficjalnie było 63%, także dla mnie to był naprawdę w ogóle szok, ale też i ogromny sukces, bo uczyłam się ostatecznie przy tej sztafecie sama i miałam nawet niecałe 2 tygodnie, także codziennie z tobą spędzałam <laughs> cały dzień na tej sztafecie, ale to było naprawdę ciekawe i przyjemne i sama matura była stresująca, bo wiadomo, ile architektury będzie, prawda, <laughs> na maturze, ale ostatecznie było okej. Jako jedyna z sali zostałam napisanie na wypracowanie. Tak, i to mi bardzo dużo dało.
Dobrze.
To mi bardzo dużo dało, tym bardziej, że ten temat tego lustra u ciebie był.
Tak.
Tak, więc to było przecudowne, naprawdę. Ja byłam taka przeszczęśliwa, jak to zobaczyłam. Więc no, uratowałaś. Myślę, że mnie uratowałaś.
Bardzo mi miło to słyszeć. To jest w ogóle wspaniała historia. Strasznie się cieszę, że mogę być takim, wiesz, dopalaczem, turbodopalaczem na ostatniej prostej i po prostu podnosić, jak już ktoś naprawdę, wiesz, bez jakiejś takiej wielkiej nadziei, to powiedzieć, że no ej, damy radę, nie? Jakby się nie poddawaj, bo jakby chyba jesteś takim idealnym przykładem na to, że warto się po prostu nie poddawać i cisnąć do końca i po prostu zobaczyć, jak to będzie.
Tak, bo z mojej obserwacji troszeczkę jest tak, myślę, że niektórzy, może którzy będą oglądać te filmiki, będą tak samo próbować się ratować u ciebie po prostu na tej ostatniej prostej, że nawet właśnie z taką no, zerową wiedzą naprawdę da się nauczyć u ciebie bardzo dużo, bo dużo przekazujesz, ale na tyle, że wszystko zostaje w głowie I też przede wszystkim niektórzy naprawdę potrzebują tej historii sztuki, a niektórzy właśnie mają taki zalążek, tak jak troszeczkę ja miałam, że okej, że lubię sztukę, lubię coś artystycznego, więc czemu się nie pouczyć? No i właśnie wydaje mi się, że niektórzy też podchodzą do tego z tym, że okej, napiszę sobie historię sztuki i ostatecznie ja czułam taką presję na sobie, że nie chcę tam pójść i napisać to, nie wiem, na 5-10%, tylko właśnie szukałam tej pomocy, tego, żeby nauczyć się czegoś porządnie, żeby dowiedzieć się jak najwięcej po prostu informacji, no i odnalazłam to u ciebie i naprawdę jestem ogromnie wdzięczna.
O, mega się cieszę. To jest tak, że można się poddać, a można po prostu wrzucić szósty bieg i wcisnąć gaz do dechy i ta ostatnia prosta naprawdę czasem robi cuda. Czasem jak ktoś się uczy nawet bardzo długo, ale nieregularnie właśnie i coś, czego się już kiedyś nauczył, zdążyło wyparować, to te szanse są mniejsze, jak na ostatniej prostej się tego jeszcze raz właśnie nie powtórzy, nie uszereguje w głowie, niż nawet jak osoba, która tak jak właśnie ty na ostatniej prostej powie, dobra, z 1 na 10 lecimy! I po prostu codziennie robota i stawiam się do tego i nie odpuszczam, tylko cisnę i jadę. No i proszę bardzo, takie są efekty. Gratuluję.
Super, dziękuję. No, a ja ci przede wszystkim dziękuję. <laughs>
A powiedz mi, jak zapisywałaś się na sztafetę, to oczywiście pewnie czytałaś program kursu, to w ogóle była pierwsza edycja, więc też jeszcze nie było takich rozmów, jak dzisiaj rozmawiam z tobą, żeby ktoś opowiedział, jak to było, jak to wyglądało, coś tak wiesz, do środka powiedział. Jak sobie wyobrażałaś ten kurs? Czy on spełnił twoje oczekiwania?
Powiem, że tak i że nawet było tego więcej niż się spodziewałam, bo dla mnie najważniejsze było to, że miałam w głowie, że mam bardzo mało czasu i potrzebuję wszystkiego naraz. Dlatego właśnie nagrania, które sobie potem puszczałam, robiłam po swojemu, robiłam sobie przy tym notatki, ale to było w jednym miejscu, cała epoka, no to było naprawdę bardzo, bardzo wygodne. Czego się nie spodziewałam? Nie spodziewałam się tych dodatkowych materiałów, które wrzuciłaś, tych właśnie zadanek, porównań do wypracowania. No to było bardzo naprawdę przydatne i nawet takie miłe, że ja się czułam bardzo zaopiekowana tym, że okej, że przychodzę krótko przed tą maturą, a dostaję tyle rzeczy do pracy, że nie boję się po prostu, że nie szłam i naprawdę nie miałam tak, że nic nie napiszę, tylko właśnie z jakąś taką bardzo gruntowną wiedzą, z wszystkimi ciekawostkami, które udało mi się zapamiętać też od ciebie. O tyle to było fajne, że poza tym, że sama omawiałaś tą prezentację i mogłam to sobie zobaczyć, to miałam też stricte dla siebie prezentację, czyli, że tak powiem, bez twojego dymka. I to też było wygodne, bo mogłam na przykład sobie coś pokreślić na tym, albo właśnie popodkreślać, podkreślić, wyciąć sobie nawet do jakichś notatek, które potrzebowałam. No myślę, że to było też bardzo przyjemne, że poza tym, że oglądałam ciebie i uczyłam się razem z tobą, to też jeszcze sama, jak gdzieś chciałam usiąść bardziej, to ta prezentacja czysta też była przyjemna.
Mhm, okej, bardzo się cieszę. To opowiedziałaś nam w sumie też troszkę, jak wyglądała właśnie twoja praca z kursem, czyli jeśli dobrze zrozumiałam to, czyli uczyłaś się z nagraniami i po prostu z materiałami w PDF-ach, które były dołączone do kursu.
Tak. Tak. Tak.
I sobie to przerabiałaś, że puszczałaś sobie mnie, a potem miałaś pracę własną z tymi materiałami.
Tak, dokładnie. Tak, to było dla mnie najwygodniejsze. Ja jestem na pewno wzrokowcem, ale potrzebuję faktycznie, jak jest taka dziedzina, gdzie no nie jestem mistrzem albo nawet jakimś znawcą, to potrzebuję tego jakiegoś mentora właśnie, który mi opowie coś o tym. O wiele łatwiej też, wydaje mi się, że historii się słucha też, można wyobrażać sobie wiele rzeczy, także to mi było potrzebne, że słucham ciebie i okej, potem sobie łączę fakty razem z tobą, ale też samodzielnie potem próbuję to po prostu sobie zapamiętać, czy z fiszkami, czy właśnie, o właśnie, bo ja też miałam fiszki.
Mhm.
Tak, także jeszcze sobie to kupiłam i przerabiałam. Także gdzieś codziennie na koniec dnia dosłownie pamiętam, że najpierw były nagrania, potem była prezentacja i właśnie na koniec dnia w łóżeczku już po prostu fiszki tylko z tych epok, które przerobiłam.
Szkoda paciorek.
Także taki był tor.
Mhm.
Tak.
I spać.
<laughs>
Bardzo dobrze, no widzisz, świetny przepis w takim razie. A powiedz mi te elementy, które były w kursie, bo no sztafeta działa tak, że jakby każda epoka to jest godzinka, mamy łącznie 8 godzin, no i skończymy jedną epokę, ona przekazuje pałeczkę kolejnej i dlatego to się nazywa sztafeta. No i w tej godzinie każda epoka jakby zostaje obrobiona, że tak powiem, w ten sam sposób, czyli każda jedna dostaje omówienie tego, jakie już zagadnienia pojawiły się na poprzednich maturach, czyli można sobie zobaczyć, o co oni faktycznie pytają i że to nie zawsze jest takie przerażające, jak sobie maturzysta w głowie wyobraża, że nic nie napisze. Potem zawsze był kontekst omówiony epoki, wyselekcjonowane takie naprawdę crucial, najważniejsze dzieła i artyści, modelowe analizy i jakieś tam terminy do wypracowania. Więc takich w sumie 5 głównych elementów. Na końcu jeszcze oczywiście wypracowanie było dodatkowo. Czy te elementy opiekowały Ci wszystko, czy potrzebowałaś jeszcze coś samodzielnie gdzieś tam zobaczyć?
Z tego, co pamiętam, to przez to właśnie, że nie miałam za dużo wiedzy, to potrzebowałam na przykład sobie te dzieła, które wstawiałaś, popodpisywać.
Mhm.
Musiałam ich samodzielnie po prostu wyszukać, nazwy autora. Mówiłaś to na live'ie, tylko ja na przykład no też mam tak, że wolę sobie znaleźć idealnie, jak ktoś się nazywa, więc to na pewno było to, co robiłam, no to mi nie przeszkadzało, no bo dodatkowo gdzieś czułam to, że się uczę, więc czasem nawet jest okej nie dostać wszystkiego, nie?
Mhm.
Że trzeba jakąś pracę sobie...
Specjalnie dlatego to zrobiłam.
<laughs> No o, widzisz. No to idealnie, bo poskutkowało. Wydaje mi się, że byłam bardzo zaopiekowana. Tak bym powiedziała. Ja się tak czułam.
Okej.
Ja się tak czułam, naprawdę. Bo zaczynając sztafetę, miałam trochę stracha, że faktycznie mogę nie zdążyć, ale ostatecznie z tym wszystkim, co od ciebie dostałam, no to po prostu było okej. Ja się czułam naprawdę dobrze.
Okej, bardzo się cieszę. A powiedz mi, jakimi trzema słowami byś określiła sztafetę maturalną? Jakie takie są trzy, nie wiem, rzeczy, które ci się pierwsze kojarzą albo które zapamiętałaś najbardziej, takie wartości?
Ja bym powiedziała <laughs> pomarańczowa atmosfera, ale nie wiem, czy mogę to tak powiedzieć. No, kojarzy mi się ten kolor. Myślę, że pomarańczowy będzie mi się z tym bardzo kojarzył. No dobra, no to moje trzy słowa to na pewno będzie praca, to będzie ognisko i zaraz wyjaśnię dlaczego. I to będzie taka duma. Praca, wiadomo, jeżeli ktoś jest właśnie na takim samym stanowisku, jak ja byłam ten rok temu, czyli że potrzebuję na szybko dowiedzieć się wszystkiego, no to trzeba jednak spiąć się, usiąść do tego i pracować razem z tobą przy tej sztafecie. Ognisko, dlatego że chyba w ogóle kojarzy się gdzieś z takim biegiem, z olimpiadą, z igrzyskami, ale dla mnie to było właśnie coś takiego, że ja czułam w sobie taką ogromną moc, jak już zaczęłam sztafetę, to czułam w sobie taką energię tego, że faktycznie wszystko działo się szybko, ale też z taką energią, że we mnie buchało to, że ja robię to, to i to, ale czuję właśnie razem z tym tą dumę, że z każdym dniem wiedziałam coraz więcej i właśnie na koniec dnia, jak zobaczyłam ten wynik z tej historii sztuki, to no naprawdę, to była duma.
Duma.
Także to by były moje trzy słowa. Myślę, że tak.
O, mega, mega wzrusz. Ja bardzo się cieszę i ta duma we mnie też jest ogromna. Duma przede wszystkim za tą walkę twoją, bo to właśnie, wiesz, jakby to było mega waleczne stanowisko i tak jak mówisz o tej olimpiadzie, właśnie ten duch walki, to jest coś takiego, co jak opowiadasz, to też w mojej głowie bardzo mocno dźwięczy. Jak podsumuję to tak, Emilia, 63% z historii sztuki w 2 tygodnie. Pomyliłam się bardzo?
Nie, to jest, <laughs> ale to jest naprawdę piękne, bo myślę, że nie jedna osoba by po prostu nie pomyślała o tym, że się da, a się udało. Zresztą ja tak sama nie myślałam. Marzyło mi się 50%. Po tej pracy swojej marzyło mi się przynajmniej te 50%, więc jak zobaczyłam nadwyżkę, to już w ogóle to było naprawdę, naprawdę no, piękne.
No, ale to jest właśnie to, nie? Że wiele osób by nie pomyślało, że się da, bo to nie trzeba myśleć, tylko trzeba robić i ty to zrobiłaś i jesteś takim chodzącym po prostu, wiesz, świadkiem tego, że to nie trzeba myśleć i się zastanawiać, tylko trzeba robić, także brawo. No i powiedz mi teraz, co zrobiłaś z tym wynikiem, jakie studia rozważałaś, gdzie ci się w ogóle historia sztuki przydała, czy ona była faktycznie wsparciem w rekrutacjach, no i co finalnie dzisiaj robisz? Mam nadzieję, że jesteś szczęśliwa.
To tak, zacznijmy od tego, że okazało się, że matura z historii sztuki była moim najwyższym rozszerzeniem.
Tak, dosłownie. I ja byłam w takim szoku. To krótka historia mojego życia. W 2023 pisałam pierwszy raz maturę, tą nową maturę.
No.
I z rozszerzenia z polskiego i z angielskiego nie byłam zadowolona. Ostatecznie rok później poprawiałam oba rozszerzenia i oba udało mi się poprawić, ale nie na tyle właśnie, żeby przebić tą historię sztuki, więc naprawdę ona nie dość, że była przyjemnością, to jeszcze właśnie tym najwyższym wynikiem. Tak, dokładnie.
This is how we do it.
<laughs>
Super, okej, dobra. No i gdzie asa z rękawa wyciągnęłaś w rekrutacji?
Aplikowałam na 3 rodzaje studiów.
Mhm.
Dwa w swoim, że tak powiem, bliskim mieście, bo w Katowicach, mieszkam bardzo blisko, także na Uniwersytecie Śląskim.
Mhm.
Dostałam się na oba kierunki. Jeden był w Gdańsku, no i niestety, ale chętnych było bardzo dużo, więc tam mi się nie udało, ale zostały dwie opcje. No i rozważałam pomiędzy nimi, także uwaga, pierwsza opcja to była historia sztuki, tak.
Dostałaś się.
Dostałam się i miałam bardzo wysokie miejsce, bo na setkę albo 120 chętnych byłam 17, że z najwyższym wynikiem, tak, i byłam, tak, więc to też było przyjemne, żeby to zobaczyć.
O, pani!
No ale ostatecznie skończyłam na pedagogice, dlatego że gdzieś tak czułam wewnętrznie, że jednak myślę po tej całej historii, że to była duża przyjemność i przez to też mam taką bardziej zajawkę, żeby podróżować, oglądać teraz te wszystkie zabytki i że właśnie zdobywać tą wiedzę o tym, ale właśnie tak bardziej z pracą, no to właśnie ta pedagogika ostatecznie wyszła. Oczywiście przydała się ta historia sztuki, że jako rozszerzenie.
Mhm.
Wykorzystałam już ją też na historii wychowania, bo mam taki przedmiot na pedagogice i tak przydało się.
Wow.
Przydało mi się to przy renesansie, bo rozmawialiśmy właśnie wcześniej o starożytności i właśnie przydało mi się jakieś takie zagadnienia i przydało mi się to też na pedagogikę twórczości.
Aha, okej.
Tak też na takim się przydało.
Okej, super. Wow! Kto by pomyślał w ogóle?
No.
No widzisz, super, że rozmawiam w takim razie, to ja mam nowe insighty, gdzie ta historia sztuki się przydaje, bo nie miałam pojęcia. Także super, ale to, no widzisz, jak jest coś takiego jak pedagogika twórczości, no to może ta historia sztuki jako taki, wiesz, poboczny, jakiś taki talencik twój tutaj będzie cię wspierać właśnie, nie? A kto wie, może kiedyś to połączysz jakoś?
Mhm.
Właśnie rozważam w ogóle opcję tego, żeby magisterkę robić z historii sztuki, bo możliwe, że to się uda i wtedy też mogę nauczać, nie? Ale to jeszcze długa droga, ale myślałam nad tym, bo bym miała podstawy pedagogiki, a potem można już wiele rzeczy potem robić.
No właśnie. Mhm.
<laughs> Wiele,
Właśnie, ale czy mi się źle wydaje, że na Uniwersytecie Śląskim właśnie jest dobra arteterapia?
Jest, tylko ona jest właśnie nie w Katowicach, czy nie w centrum, a w Cieszynie. Ale jest. I ludzie sobie zachwalają.
Aha.
Myślałam nad tym, no, ale tak.
No właśnie tak słyszałam o tym, bo już kiedyś miałam absolwentkę stamtąd, ale to kilka lat temu. Więc no tak właśnie słyszałam dobre słuchy o tamtym kierunku i to też tak fajnie łączy, także you never know. Także robimy update'y raz na parę lat, słuchaj, czekam na info od ciebie.
Dobrze. <laughs>
No i co, bardzo dziękuję Ci za rozmowę. Strasznie się cieszę, że jesteś taka zadowolona i że ta historia sztuki i mój kurs mógł mieć też wkład, taką cegiełkę do tego, gdzie dzisiaj jesteś i życzę Ci wszystkiego pięknego i twórczego, wspaniałego rozwoju. No i zostajemy w kontakcie.
No, ja też ci dziękuję. To znaczy, myślę, że po prostu to było tak, że my chyba już od trzeciej klasy liceum gdzieś właśnie rozmawiałyśmy o tym, że fajnie by było jednak napisać tą historię i żeby się coś pouczyć. I gdzieś byłaś chyba pierwszą osobą taką, że ktoś powiedział, hej, obserwuję taką dziewczynę na Instagramie i ona robi materiały, więc tak naprawdę gdyby nie Instagram, to bym nie wiedziała o tobie. I faktycznie, no ale naprawdę nie żałuję i jak ktoś mówi o tym, że chce pisać historię sztuki, no to mówię, że no jesteś super opcją, nie? Żeby się po prostu nauczyć czegoś i no, widzę, że się łapiesz za serduszko, ale uważam, że nie ma, jak sama też szukałam, że nie ma drugiego takiego przygotowania i w ogóle osoby i materiałów, które faktycznie nie są takie bardzo podręcznikowe, bo twoje rzeczy nie są podręcznikowe, one są właśnie nawet trochę powiązane z zabawą, z jakąś grą, że trzeba robić dużo rzeczy samemu, ale wciągać się w to.
Mhm. Mhm.
Żeby oczywiście się nauczyć, no bo tak to przekazuje super tą wiedzę, tym bardziej no to sztafecie, jak wszystko jest w jednym miejscu.
Mm.
Także ja też ci dziękuję, bo tak jak mówię, ostatecznie byłaś, znaczy ta historia sztuki była moim najwyższym wynikiem z rozszerzenia, więc mega fajnie, mega fajnie.
Mega. Bardzo dziękuję za rozmowę.